Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Hej wam, cześć, witam i o zdrowie pytam, Szymke z tej strony. Jestem razem z Purposem na Hide and Seek. Dzień dobry.
No hello, tutaj Purpose, znaczy hello chciałem powiedzieć, bo jak tak jak ktoś inny się wita, to, yy, to, to, to zazwyczaj.
Purpose, ogólnie tutaj mam slimebola, bo ja pierwszy raz gram na tym trybie.
Klikasz slimeballem prawym przyciskiem na jakikolwiek blok, jaki chcesz.
No, no. Rozumiem.
I wtedy się w niego zamieniasz. A ja mam tylko taką, taką, co?
A muszę go wziąć do łapki? Muszę go wziąć do łapki, ten bloczek?
Yy, jaki bloczek? Nie, po prostu klikasz prawym przyciskiem w tym, tym slime'em, w co chcesz się zamienić. Może być na przykład zwierzakiem, też możesz być świnką, kurką, czy tam czym sobie tylko zapra- No to bądź kurczakiem, kurczak zagłady.
Mhm. To ja chcę być kurczakiem!
Yy, I tak, ja mam tylko taką malutką wiadomość dla wszystkich widzów moich, yy, że robimy taką fajną zabawę pod tytułem Nagramy odcinek we dwójkę z Szymke, yy, z osobą, którą wylosujemy spośród ludzi, którzy ciebie subskrybują.
Mhm.
Czyli lecicie do, na kanał Szymke, subskrybujecie go, a jak tylko yy, będzie, no jak tylko zasubskrybujecie kanał Szymke, to z jego kanału wylosujemy jedną osobę, z którą nagramy odcinek.
Okej. Zapraszam. Więc wbijajcie, subskrybujcie i będzie losowanie.
Dokładnie. E, już ludzie poginęli, ty w ogóle jesteś hunterem, czy chowasz się?
Nie wiem, czym jestem, mam łuk i mam siekierę.
No to, jedno to jesteś chowającym się w takim bądź razie.
Ja nie, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Wziąłem ten łuk do łapki i czaję się teraz.
Nie, nie, jak ja, musisz wybrać sobie jak, jakieś coś, na przykład doniczka. Ja jestem w tym momencie doniczką.
Ja zostałem półpłytką.
Półpłytką? To niemożliwe.
Tak możliwe! A nie, nie mogę, dobra.
No co ty? E, I musisz stanąć na ileś tam sekund w jednym miejscu i wtedy jesteś solid blokiem. No i dla kogoś, kto koło ciebie przechodzi, jesteś po prostu bloczkiem.
Okej.
No i oczywiście ktoś cię musi znaleźć, a ja właśnie widzę spierdzielający, spierdzielaj, spierdzielające sianko i spierdzielający piecyk.
Ja ogólnie jestem teraz melonem, który rośnie sobie spokojnie nad rzeką.
A to jestem obok ciebie, ty chyba obok mnie stałeś nawet przez chwilę, bo ja też byłem melonem.
A coś mi tak dziwnie cofa, jak ten melon. A dobra, czyli ja się bo nie mogę w ogóle ruszać nawet myszką, tak?
E, nie, możesz ruszać myszką, jak najbardziej.
Rozumiem. Ej, widzę skaczące melony, ale to jest schizowe. A! Jeszcze biegnie!
No jak ktoś cię dopadnie, to uciekaj, bo możesz uciec. Zawsze można uciec.
O fuck, o fuck, fuck, fuck.
Dorwał cię?
Nie, ja chyba go dorywam. A masz!
No tak. Aha, i w momencie, w którym mo- możesz jeszcze coś takiego zrobić jak rzucanie fajerwerek albo mm, miauczenie i za to, że rzucasz te fajerwerki, dostajesz na koniec planszy więcej punktów.
Okej.
W ogóle jakaś kiepska ekipa hunterów jest, bo jest ich dopiero pięciu, a nas jeszcze czternastu i dalej do tej pory ich nie, dorwa- nie dorwali, a ja sobie rzucam fajerwerki.
Fuck, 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 fuck. Zrzuciłem Huntera z dachu, haha.
A ja sobie rzucam fajerwerki obok siebie i nikt nie reaguje. No dobra, nie to nie. O, zaczęli się zabijać, dobra, jest dobrze.
Dzięki mnie zabili tego Huntera, bo ja go z dachu zrzuciłem.
Ale to... A faktycznie jest dalej pięciu hunterów. Ale jazda, hunterzy dostają wpiernicz, to jest w ogóle kpina. No ale...
Nie ma to jak dobrze wypaść.
<laughs>
Okej. Ale tych świn dużo i tego wszystkiego, a to fajny ten tryb jest, mi się podoba bardzo.
No. On jest rewelacyjny, tylko że ja strasznie nie lubię się chować, bo takie chowanie się to jest... Eh. Ja lubię być hunterem, ale niestety już mnie powyprzedzali. O, siema gościu. Właśnie jestem za plecami gościa, uciekam przed gościem, on nie reaguje na mnie, jest dobrze. Dobra, no. Poganiajmy się. Jezus, co za cioty. Serio?
<laughs> A ja jestem melonem myśliwym, krwiożerczym.
A ja uciekam, rzucam sobie fajerwerkami.
Coś mi opchnęło. Ja też. Stoję na jakimś dachu cały czas, wiesz?
A powiem ci, że nawet lepiej. Biegam sobie obok gościa, o siema. O, trafił mnie. Yeah, wreszcie mnie trafił. No i ja mu ucieknę. Ja jestem dobry w uciekaniu.
Wiadomo.
A najgorzej, że... O, tutaj... As... Ła! Ła!
Co jest?
Ła, trafiłem na grupkę czterech i mnie trafili. Dobra, fajnie, bo jestem hunterem i to lubię najbardziej. Lecę dorwać Szymkę.
Purpose, mam nadzieję, że melon na szczycie dachu nie wygląda podejrzanie.
Dobra, dobra, ty mi tutaj nie ściemniaj.
Wcale, wcale nie... Co się dzieje? Co to jest?
E, karabin maszynowy?
Jezu!
E, tak, są takie cheaty.
Wyłącz!
Bardzo też lubię, jak ktoś z karabinu maszynowego naparza. To fajne jest.
O Jezu! O! O!
<laughs> O, zginąłeś.
A! Fuck.
Z Iron Axa.
Dobra, czyli jak tu zostać tym hunterem?
O, zabiłem sobie. Co? No zabił! No ale hamuwa, zabrał mi...
<laughs> Zgin zginąłeś?
Nie, zabrał mi koleś fraga.
Co ty gadasz?
No wiesz, naparzałem w świnkę e, i świnka nagle e, zginęła mi. O, uciekający torcik, siema.
Co tu się w ogóle dzieje, stary?
Jest, zabiłem. O, i kolejna.
Widzę na czacie?
Dwa kile z rzędu. Double kill. Multi-kill. Two frogs left. W ogóle patrz.
Co ty tak modulujesz ten głos, stary?
Co?
Co ty tak tym głosem tam modulujesz?
No widzisz, tak się bawię. E, dwa fragi nam zostały, dwóch hidersów, czyli zdecydowanie przyspieszyło się od kiedy ja się zamieniłem w, w Huntera.
Masz ośmiu?
I, a ty jesteś dalej... A nie, ty już nie jesteś hiderem.
No ja jestem hunterem nadal.
No i bardzo dobrze. Hunter jest spoko.
Potwierdzam.
Eee...
A ciężko szukać ich strasznie jest.
Wiesz co? Ja sobie wykupiłem za kupę kasy klasę T N T I to jest fajne, bo T N T jak rozsadza, to, to dużo rzeczy rozsadza naraz.
No. No. Rozumiem.
I na przykład może trafić kogoś niechcący nawet.
Musi być przyjemnie tak szukać innych. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wiesz co?
No.
Y, tutaj już wątpię, żebyśmy ich znaleźli. To już są chyba wyższa, wyższa szkoła jazdy. Y, na przykład...
Mhm.
Nie, to jednak nie jest. Aha, będąc y, hiderem, widzisz, przegraliśmy.
No, no, no.
Będąc hiderem nie możesz wejść do wody. Woda cię zabija natychmiast.
To dobrze, muszę pamiętać.
No. Good game, faktycznie to był good game. A my sobie zaczniemy drugą rundkę od razu, co?
No okej, w porządku.
Mam trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć gemów.
Ja mam tysiąc czterysta dwadzieścia siedem, nie wiem skąd.
Wiesz co? Dobrze by było, jakbyś sobie zrobił jeszcze, bo chyba zaczyna się w ogóle z tysiąc czterysta, wiesz?
Aha.
Dobrze by było, jakbyś sobie zrobił mm, tego, no, jak to on się nazywa? Mm, tutoriala, tam na początku na spawnie on jest i za tego tutoriala dostajesz chyba dwa tysiące.
No to myślę, że potem można wykonać w sumie, żaden problem.
I z tego y, możesz później sobie wykupić na przykład klasę w, na T N T, znaczy no T N T y, tego Huntera.
Czaję, czaję.
Bo T N T Hunter jest spoko. Co prawda mm, ten taki Leaper, czyli podstawo-, podstawowa klasa Hunterów, ma siekierkę żelazną, a ta siekierka żelazna przyspiesza ci ruchy. W sensie jak nią klikniesz, to dostajesz takiego puf, powera.
Czy będzie trzeba tego wszystkiego na pamięć, kurde, wyuczyć.
No, nie ma problemu. Ale jest naprawdę fajna. Aha, mało ludzi. Mało nas, mało nas do pieczenia chleba.
Jeszcze nam, jeszcze nam, kogoś tu potrzeba.
Wiesz co, chyba gówno z tego będzie. Dobra, może quitnijmy.
Powiadasz? Okej.
E, albo leavenijmy. O, leavenijmy. Dobra, e, musimy się z powrotem spotkać na lobby. Ja jestem na dwudziestym drugim, ty też, ale fajnie. E, to jeszcze raz party W B D G R M M P sto dwanaście pięćdziesiąt jeden yo.
Co?
<laughs> Zbyt za bardzo masz skomplikowany ten nick.
Okej.
Eee, czekaj, i lecę na Block Hunta jeszcze raz. Jak ja wejdę, to ty też wejdziesz od razu.
Spoko, żeby się nie zdziwi tak jak wtedy.
Eee, tu mamy dziesięciu graczy. Mało, mało. Dobra, jedenastu graczy, to wchodzę. Wiesz, chyba wróciliśmy dokładnie na to samo.
A od ilu się zaczyna gra?
<laughs> Od dwudziestu.
Okej. A dużo ich zaczęło dołączać teraz już to.
No bo najbardziej oblegany serwer z dostępnych.
No pewnie dlatego, że ja wszedłem.
No, to bez dwóch zdań.
No, no wiesz, twojej maści nie, nie na co dzień spotyka.
Dokładnie.
Nie. Wiesz, tu, wiesz w ogóle, co to jest ten Purpose?
Dokładnie.
Ja nie kojarzę typa.
Nie, zupełnie. Wiesz co, to jest jakiś kompletny no-name.
Nie. Jakiś tam, wiesz. No name. No właśnie.
Eee, Leaper Hunter Kit. Ja nie chcę Leaper Hunter Kita, tylko powiedziałem, że chcę T N T. No dlaczego nie? <laughs> O jest, no teraz wszedł, niemożliwe.
Działa?
Tak.
A ja idę, ja idę na Hajdera.
No to idź na Hidera, szybko cię znajdę.
No, powodzenia, synek.
Damy se radę. Cosmetic menu.
Morphs, Mounts, Pets, Booster, Treasure Chest. Aha, bo ja mam w ogóle Treasure Chesta.
Okej.
Ty też chyba powinieneś dostać. I zaczyna się gra. Odliczanie trzy, dwa, jeden, go. Game starts in osiem sekund. Dobra.
Okej, jestem, jestem gotowy.
Yy, ja też. Jest nas tylko trzech hunterów, więc za chwilę kogoś z was wylosuję i też zostanie hunterem. Masz farta, bo nie ciebie.
Nie podpowiem ci, czym jestem, żeby było ci ciężej.
Spoko, Crysis mi zawsze podpowiada i zawsze mu nie wierzę i się okazuje na koniec, że faktycznie był tym, co mówił.
No dobra, to ci powiem.
<laughs>
<laughs> Szukaj cobblestone'a.
Jeszcze jakby się dało zamienić w cobblestone'a, to bym ci uwierzył.
No dobra, nie wyszło mi, no weź! Musiałeś? Zepsułeś wszystko.
Czekaj, czekaj. Aha, tu jest cwaniaczek. Mamy cwaniaczka pierwszego. Bo jak się jest tą... O, zabiłem. First blood dla mnie.
Brawo.
E, jak się w, zamieni w doniczkę i pobiegnie na statek startowy hunterów i się wejdzie w jednego z N P C-ów, to jesteś praktycznie niezniszczalny. Ale wiesz, y, dla mnie to jest żenujące, no bo umówmy się, że... O, mam kolejnego! E, dwa pierwsze kile dla mnie.
A! Gonią mnie!
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
A!
Nie, nie daj się, nie daj się.
<laughs>
Dobra, tu nikogo nie było jednakowoż, ale już mam dwa... Jezus Maria!
Przepraszam! Emocje!
<laughs> Jaki pisk w ogóle.
No bo mnie zabił!
Jak panienka. O, uciekający kurczak.
To nie był damski krzyk, to był krzyk mężczyzny, który się przeraził dobitnie.
Yy, ludzie nie umieją biegać tutaj. Yy, I za, za to im jestem wdzięczny, że nie umieją biegać, bo daje mi to spore szanse.
Jezu, kurczak mnie bije! Czemu kurczak mnie bije?
Znaczy, powiem ci, że jest dużo cheaterów na tym serwerze, którzy yy, naparzają z, jak z karabinu tymi łukami.
No no.
To śmiechowe jest.
Kurczak ucieka!
Uciekające kurczaki. Był kiedyś taki film. Nie wiem, czy oglądałeś.
Nie, ale ten kurczak jest wciul szybki, stary.
O, zabiłem kolejnego. Ja już mam chyba ze cztery kile, wiesz? To jest bardzo dobra runda dla mnie.
A ja mam zero i do tego zabił mnie prawie kurczak. No teraz ten kurczak biegł w inne kurczaki i nie wiem gdzie jest.
Ale mam... No to... Aha, no nie masz T N T, szkoda. Hy.
Czemu on jest taki silny?
O, ale to zabiłeś.
Jest!
Zabiłeś.
Zemsta!
Dobra. Tutaj nikogo nie ma. Mam straszny spadek F P S-ów.
Ja powiem ci, że też szczerze mówiąc, bo jeszcze w lobby miałem sto osiemdziesiąt.
No, a teraz tak pięćdziesiąt siedem, ale zdarza mi się, że spada mi nawet do dwudziestu siedmiu.
I miałem trzydzieści, nie?
O, do dziewiętnastu w tym momencie nawet. Co?
Mówię, że ja jestem na trzydzieści obecnie.
Ja tak dwadzieścia trzy mi czasami nawet spada. Ale to jest Minecraft. Tutaj tu nie ma, yy, że tak powiem, reguły.
Znalazłem doniczkę na drzewie! Zabiłem, jest!
No to gra, ty już masz dwa kile. Congratulations.
Fajnie.
Dobra, to było głupie, co zrobiłem. Rzuciłem T N T.
Mam kolejnego, mam kolejnego.
Ilu ich zostało? Sześciu.
Sześciu, ja zaraz będę miał kolejnego. Jest! Uciekający workbench! Nie uciekniesz mi!
Obawiam się, że może ci uciec. To są cwaniaki takie, że ojeju. E, podpowiem ci, że dużo szybciej się biega, jak się odbijasz, jak masz tunel jakiś na dwie kratki i się odbijasz. O, gratulacje.
To już wiem.
Znasz to, tak?
A, jestem królem parkura ogólnie.
To tutaj dużo jest drzew, nie wiem, czy zauważyłeś, na wysokości dwa. Jak przed kimś uciekasz albo kogoś gonisz,
Docelowy zabieg.
e, bardzo możliwe, ale lu-, ludzie tego nie wiedzą i bardzo często dzięki temu
<clears throat> Mhm.
uciekam. Oj, gdzie oni się pochowali, no?
Teraz też szukam. Szukam i nie mogę znaleźć.
A ja wrzuciłem tak sprytnie T N T na, na górę jednego budynku, ale nic mi to nie dało.
Jestem na jakimś takim jakby stryżku, czy na czymś takim, a tu też nikogo nie ma.
Aha.
Ale świetne to jest, stary.
Hmm, hmm, hmm. No, ja bardzo lubię ten, ten tryb, szczególnie właśnie na Mineplexie. Pogramy na mineplex kropka com.
Mi się podoba.
Yy, bo ten block hunt tutaj jest, wiesz, to, że możesz się zamieniać we wszystko, to podnosi ogromnie poziom trudności i powiem ci szczerze, że jeszcze nigdy, nigdy nie udało się wygrać hunterom, jak ja grałem na tym serwerze.
Mhm. No, no.
Bo
Strach się bać, Purpose pogrom block huntów.
bo prawda jest taka, że tutaj jak nie masz, jak nie zabijesz wszystkich yy, hiderów, to,
No, no.
to przegrywają hunterzy.
Z tego co wiem, zostało nam jeszcze mniej niż dwie minuty.
Minut, no dokładnie.
No to to trzeba się troszeczkę spiąć, kurka wodna, tylko że...
A zostało ich trzech. I zazwyczaj jak zostaje trzech, to to już są jakieś mega koksy, co się chowają, wiesz, gdzieś w jakiś... Wiesz, na przykład doniczka jest fajny sposób, żeby się schować, jak, jak jesteś doniczką, schować się w trawie. Bo doniczki pomiędzy ździebeł trawy w ogóle nie widać.
Ej, mam coś, mam coś! Na plaży jakaś doniczka we mnie strzeliła strzałą i to było schizowe, nie powiem.
Masz coś? No to dawaj tą doniczkę. Clock Tower, Clock Tower, Clock Tower.
Chyba, chyba zniknęła.
Tutaj jest. Gość jest na szczycie.
Ja jeszcze... A! Ała!
Co dostajesz?
Co to było? No bo mnie doniczka jakaś bić zaczęła.
No, bywa.
Ale tych doniczek tu jest dziesięć, a ja nie wiem, która mnie bije. Shit, znowu!
Gdzie ty jesteś? Na plaży?
No na plaży.
To biegnę do, biegnę do ciebie, bo ja mam tego.
Ała!
Yy, T N T. To zaraz wysadzimy tam.
Dawaj, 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 bo ta doniczka jest strasznie cwana.
Wśród tych doniczek.
Co, doniczko, myślisz, myślisz, że możesz sobie tak ze mną żartować?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Bo trzydzieści sekund zostało.
Na plaży!
Na plaży! Na plaży fajnie jest.
Ten domek, ta chatka tutaj.
Dobra.
Ta chatka! W tą chatkę dawaj.
Dobra. Biegnę, biegnę, biegnę. Siema.
W tą chatkę. Elo, elo, ziomuś.
<laughs>
Eee, no trudno, zabiłem go.
Brawo.
Został jeden hider. To jest jeden z najlepszych wyników, jakie osiągnąłem do tej pory, ale killi to w ogóle miałem mnóstwo. Bo chyba z sześciu ludzi zabiłem w tej, w tej, w tej rundzie.
Ja mam chyba dwa kilo w tej rundzie. Ale gościu musi być dobry, co nie?
No.
Oh shit.
No nic. Dobra. Dwie rundki chyba wystarczą.
Cóż, dobrze było. No, powiem ci, że tak.
Także dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I trzymajcie się. Cześć!
Do zobaczenia.